Panie Burmistrzu, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Goście. Ja chciałam poinformować, że przy ulicy Kopernika jest zapadnięty chodnik. Ja go y, szłam właśnie wczoraj i zainteresowałam się tym, ale tam kilka osób często chodzi. Mówi, że to chodnik zapadnięty jest już od grudnia. Y, tej kostki nie ma, bo być może y, została zsunięta ze śniegiem. A y, te zapadnięcie to jest przy bramie P K S, a między kioskiem ruchu. To jest jeden punkt.
Pierwsza rzecz, może taka na gorąco, dotyczy akcji zimowej. Jak bumerang wraca u nas sytuacja, w której nie wszystkie drogi i nie wszystkie chodniki są równo traktowane. W dalszym ciągu interweniowałem u pana Andrusewicza w sprawie chodnika na ulicy Kraszewskiego. Interweniowałem również w, w wojewódzkie, w zarządzie wojewódzkich dróg wojewódzkich. Chodnik jest odgarnięty, niestety nie jest posypany. Natomiast zawsze jest z tym problem, ponieważ nawet jeżeli przychodzi o odgarnięcie tego chodnika, to odbywa się ono po pięciu do dziesięciu dniach, kiedy już jest kilkudziesięciocentymetrowa warstwa lodu, tak jak teraz. Poza tym chciałbym poprosić o to, by drogi na osiedlach Północ i na Zdrągu były wreszcie posypane, bo jeszcze ani razu tam piaskarka poza pługiem nie, nie posypana ani deku piachu. Również prosiłbym o podanie, o podanie podstaw prawnych zawieszenia w obowiązkach służbowych jednego ze strażników miejskich, jak również ewentualnie jego przywrócenia do pracy, o ile takowe w istocie miało miejsce. W kolejnym pytaniu prosiłbym o wyjaśnienie, na podstawie jakich przepisów prawa a przy ustalaniu wartości wywoławczej, przy ustalaniu ceny wywoławczej przetargu nieruchomości, a do ceny określonej przez rzeczoznawcę majątkowego do, dodawane są składniki mm, takie jak koszt wyceny, koszty geodezyjne, czy też inne koszty około, e, koszty inne ogólne, które są z tym, z tą procedurą związane. Dziękuję bardzo.